Archanioł Donald z mieczem ognistym. I pojawił się w Nowym Babilonie archanioł z mieczem ognistym. I pogonił wszelki nierząd, występek i zbrodnie aż za krańce cywilizowanego świata, a błogosławieństwo ludu Bożego szło za nim. Nie, kochani, to nie jest odnaleziony świeżo fragment Apokalipsy świętego Jana. To kolejny komunikat ze Stanów Zjednoczonych, w których obietnice przedwyborcze są realizowane na poważnie i od razu. Mimo oburzenia pięknoduchów i oporów krajów docelowych, pierwsze samoloty z nielegałami opuszczają państwo dobrobytu. I wbrew pozorom nie są to samotne matki z dzieckiem na ręku, ale ewidentni przestępcy, dilerzy, gwałciciele, złodzieje i chuligani, wobec których dotąd bezsilne było prawo i policja, a nawet współobywatele. Dziś obywatele mogą się przydać jako sygnaliści. Za każdego wskazanego nielegała, kryminalistę, administracja płaci $1000 od skalpu. Nie wpuści ich Meksyk, to przyjmie jakaś Gwatemala z otwartą kieszenią. A jak to nie wystarczy? A po co planuje się kupno Grenlandii? Ile byłoby przestrzeni dla ośrodków reedukacyjnych? Oczywiście nie są to jedyne posunięcia ognistego archanioła. Obok miecza pojawiła się również kłódka. Kłódka do państwowej sakwy. Na naszych oczach Ameryka przestaje finansować wszelkie ruchy, organizacje, których celem podstawowym było właśnie zniszczenie Ameryki. Boli, oj boli. Chwilowo aktywiści nie zginą z głodu, bo zawsze będą mogli żyć na łasce swych zagranicznych mocodawców z dalszego i całkiem dalekiego wschodu. Ale czy zawsze? Jeśli CIA poprzecina szlaki finansowania, to i to się skończy. Jak neutralne zaimki bezosobowo-osobowe w urzędach i jak parytety głupoty w armii, gdzie właśnie przywracani są antyszczepionkowcy, a tracą przywileje osoby z przydomkiem trans. Zresztą nie wszystkie. No, ostatni matołek z Nebraski wie, że potęga armii opiera się na sprawności żołnierzy i dyscyplinie, a nie inkluzywności, różnorodności czy hiperpoprawnym języku.
Swoją drogą, gdyby tak za Bidena kręcono w USA remake Czterech pancernych, no można sobie wyobrazić, że załoga Rudego, sorry, blondyna inaczej, zostałaby obsadzona na zasadzie różnorodności. Janek byłby gejem, Grigori z Georgii, tak jak się zwykli nazywać Gruzję, lesbijką, na Gustlika wołano by Ono, a Szarik no, byłby wiewiórką, albo lepiej przygarniętym, bezdomnym skunksem. Do smrodu wszak można przywyknąć, a żaden nieprzyjaciel nie zbliżyłby się do czołgu nawet na odległość kilometra. Tylko Olgierd po staremu byłby Rosjaninem. W finale serialu Paula Raxa Mary of Fire wzięłaby z Niemirską ślub, którego udzieliłaby pastorałka Kraftówna. Niestety, chyba nie prędko nakręcą takie arcydzieło. Kadencja Trumpa plus dwie Vance'a, no chyba że Sąd Najwyższy uzna, że po przerwie zaczyna się liczyć kadencję od początku, więc byłoby to już 16 lat, jak w Rosji. No bo jeśli idzie o wiek, to nie ma się czym przejmować. W takim Kamerunie na przykład obecny prezydent, 92-letni Paul Biya, zamierza kandydować raz jeszcze. I na zdrowie. Oczywiście tak działa Donek Wielki, bo Donek Malutki postępuje jak na razie w odwrotnym kierunku i na przykład nie uznaje neosądu Najwyższego. Najbliższym zresztą testem będzie sprawa dymisji naszej Basi kochanej, ministry poświaty i deprawacji. W mistrzowski sposób naraziła się ona wszystkim, twierdząc, że obozy koncentracyjne w Polsce budowali polscy naziści. Tym jednym zdaniem podpadła Polakom, Żydom, a nawet Niemcom, no bo w końcu podważyła kwalifikacje ich ojców. Teraz niezdarnie tłumaczy się, że doszło do przejęzyczenia. Nie trzeba być psychologiem, by wiedzieć, że przejęzyczenie to nieświadome ujawnienie tego, co naprawdę myśli nasza podświadomość. Ale nie czas żałować ministry, kiedy płonie pod pupą. Sondaż, w którym Nawrocki wygrywa z Trzaskowskim, był jak cios paralizatorem. Ale pozbierano się błyskawicznie. W parę godzin zamówiono nowy sondaż, w którym Rafcio bezapelacyjnie wygrywa, Karol praktycznie nie istnieje i zapewne w ogóle nie dojdzie do drugiej tury. Zresztą, nawet jeśli będzie ta druga tura, to starannie obrane grono sędziów, nominatów jeszcze Jaruzela i jego pogrobowców oceni, czy wybór był słuszny, czy niesłuszny i wybierze nam takiego ojca ojczyzny, jakiego trzeba. O, pod warunkiem oczywiście, że to się uda.
Najinteligentniejszy w gronie koalicji Misio Kamiński wie, że się nie uda. I proponuje, oczywiście między wierszami, proponując wymianę coraz bardziej nieskutecznego premiera. No, wymianę póki jeszcze jest czas. Misiek zwalniający Donka. No to jest świetny news. Na ile perspektywa jest możliwa? Kamiński ma nosa, chociaż nie zawsze. Pisząc pracę Koniec PiSu, palnął głupstwo dekady, jeśli nie stulecia, ale zazwyczaj bywa skuteczny. Zwłaszcza jeśli idzie o siebie. Okrutny żart mówi, że ewentualny atak nuklearny mogłyby przeżyć jedynie karaluchy, grzyby i miś Kamiński. Może więc uwierzmy w jego proroctwo i delikatną sugestię, żeby dokonując wymiany premiera sięgnąć po kogoś z trzeciej nogi. A że Hołowni brak charakteru, a Kosiniakowi odwagi, należy postawić na chłopa z awansu. Dawno temu żartowano, że Wojciech Siemion to taki Żyd polny. Senator Michał jest wspaniałym przykładem włościanina z wyboru. Zresztą może zamiast od razu na premiera, można by na próbę zastąpić nim Nowacką. Jego podświadomość raczej się nie pomyli. A i z Trumpem się dogada, używając właściwych komplementów. Widzę to już, widzę oczami wyobraźni. Archanioł Donald z mieczem ognistym i golutki aniołek Misio z gałązką, albo przynajmniej z listkiem figowym. Aniołek, któremu nigdy włos z głowy nie spadnie. Okazuje się, że mówienie głupot nie jest tylko przywilejem polskich polityków. Ostatnio palnął jakąś podobną rzecz polityk francuski, mówiąc niedelikatnie, wygrażając Stanom Zjednoczonym. No i można powiedzieć, jest to pomysł na wiersz pod tytułem Polityka niedyplomatyczna. Europa odpowie jakąś straszną karą, jeśli Stany wprowadzą jej cła na makaron. Macron, Scholz i Ursula z Donkiem na postronku doprowadzą bezwzględnie Trumpa do porządku. Co mu zrobią? Z odwagi przecież znamy Francję. Cła wnet własno ogłoszą i wprowadzą sankcje, wyrzucą garnizony bez większego trudu, pozbędą Disneylandu się i Hollywoodu.
1230 rzucą ostrzeżenie, Putina o ochronę poproszą, daremnie, a potem, przepraszając Stany za swe głupstwo, klękną, prosząc, by Trump się dał całować w pupsko. I drodzy kochani, najmilsi, Hejt Park. Mój tekst o nieudolnym państwie bezprawia zaktywizował wielu tropicieli rodzimych paradoksów. Jerzy pisze: demokracji walczącej by nie było, nawet Tuska by nie było, bez mocodawców z zagranicy. Rainer pyta: kiedy doczekamy się komisji sejmowej do spraw rzucania kamieniami w dinozaury przez pisowców? Przecież są świadkowie tego niegodnego procederu w osobie doktor Ewy Kopacz. W sprawie sikania pod wiatr Dorota P. znalazła odpowiedni cytat aż w Amsterdamie. Homo sapiens not urinat in ventum. A liści w Warszawie łaciny nie znają, no i robią co robią. Ryszard udatnie strawestował tekst Jana Pietrzaka. Aby do świtu, kochani, aby do świtu. Słońce nadciąga nieubłaganie z nad Atlantyku. John krótko. To, co zrobił Tusek z Bondarenką z polską praworządnością, to wręcz niepojęte. Starczył jeden rok, a zręby prawne Rzeczpospolitej legły w gruzach. Odpowiada na to mi oj. Trzeba będzie opatrzyć rany, odbudować zrujnowane domy, posadzić to, co zostało powyrywane, no i zacząć normalnie żyć. Tak będzie. Zbigniew przytacza erudycyjne nauki Klausa Bachmanna, dziennikarza Berliner Zeitung i mentora Koalicji Obywatelskiej, zauważając, że pochodzą z prawodawstwa czasów bardzo minionych. W czasie studiów prawniczych obowiązkowo za moich czasów przerabiało się źródła prawa Generalnej Guberni w ramach przedmiotu Historia Państwa i Prawa. No teraz nie przerabia się historii, przerabia się praktykę. Zbigniew Ponuro. Kaczyński nie ukarał przestępców z PO, licząc na wzajemność. Ale na szczęście się przeliczył. Moim zdaniem nie na szczęście. Kinga pyta, co widzi Jurek O, patrząc rano w lustro przy myciu zębów. Naprawdę? Podejrzewa pani, że taki typ myje zęby? Na zakończenie. Antroponautus donosi, że Elon Musk mieszkanie w Warszawie już kupił. To świetna wiadomość dla Polaków, a jeszcze lepsza dla deweloperów. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.